Rehabilitacja kroteczki ze złamaną nóżką. Kroteczka, takie spacerki to my lubimy, co? Krotka już ma zmieniony ten gipsik. Jest tak jak było na filmiku. Kopytko jest już zwerkowane. I teraz pomalutku takie mikrospacerki. A gdzie są najlepsze mikrospacerki? Na trawie. Chodź, Kroteczko, pokażemy, jak chodzimy. Chodź. Pięknie. Ponik. Tak, ponik. Powolutku, Niunia, powolutku. Co, Sysunia? Co, Niuniecka, ciebie też pokazać? Chodź, pokażę. Pokaż mi swoją sterylizację. O, proszę, jak ładnie. No super. Tak. Co, Malinka? Co tam jest? Mleczyk? Ale fajnie. Ho, ho, ho. Słucham ciebie. Tak. Nie mam ręki, wiesz, żeby cię głaskać. Ale nie mogę jej puścić z uwiązu, bo wygłupia się kroteczka i biega. Tak, Niunia? Tak.